Obelisk w Mokrem to między innymi pani inicjatywa, a na pewno pani zamysł polegający na tym, żeby to miejsce jeszcze bardziej kultywować. Od 3 lat, z tego co pamiętam, organizuje tutaj pani rocznicowe obchody i z każdym rokiem są one coraz większe, bo to jest miejsce autentyczne, jak dzisiaj padło. To co zrobić, żeby takie miejsca czcić w takiej małej społeczności, jaką są mieszkańcy Mokrego?
To prawda, od 3 lat, odkąd jestem sołtysem, we współpracy z Międzyszkolnym Klubem Armii Krajowej organizujemy uroczystości. Kultywujemy pamięć o bohaterach. Co zrobić, żeby pamięć o dzielnych żołnierzach nie minęła? Na pewno trzeba angażować ludzi, mówić o tym. Ja tak robię. Przy każdej możliwej okazji angażuję mieszkańców, tłumaczę młodzieży, dzieciom, że należy pamiętać o dzielnych żołnierzach, dzięki którym mamy wolną Polskę, dzięki którym możemy się spotykać, chodzić do szkoły, pracować. Musimy o nich pamiętać. 103 lata temu, 13 sierpnia, rozpoczęły się boje o Radzymin. Miejsce za nami nie jest miejscem przypadkowym, jak i miejsce obelisku też nie jest miejscem przypadkowym, ponieważ w tym miejscu 103 lata temu major Stefan Walter został postrzelony. Mokre zostało zajęte przez bolszewików, ale na krótko. 16 sierpnia, bo 2 dni później zostało odbite przez Wojsko Polskie. Także mieszkamy w wyjątkowym miejscu.
Dzisiejsze spotkanie w Mokrem jest zupełnie inne od tych, które odbywają się z okazji święta 20 roku. Jak ty odbierasz, jak ty się czujesz? Tu jest dla pani poseł lepiej? Bliżej sercu czy dalej?
Nie można mówić o tym, czy lepiej, czy bliżej serca, bo wszystkie uroczystości są ważne. One doprowadziły do tego, że my żyjemy w wolnym kraju, to ci ludzie walczyli i nie możemy tutaj dzielić jak gdyby tych bohaterskich czynów. Natomiast to jest szczególna uroczystość. W małej wsi, w Mokrym, mieszkańcy tej wsi pamiętają o tych wydarzeniach, pamiętają o osobie majora i pamiętają też o tych, którzy tutaj polegli. To jest dla nich ważne miejsce. To dzięki ich staraniom powstał ten obelisk, bo wcześniej wiemy, no było to miejsce, każdy gdzieś tam sobie przypominał, przekazywano z pokolenia na pokolenie, ale dzięki temu ci młodzi ludzie, bo dzisiaj, co mnie bardzo wzruszyło, to, że było dużo młodzieży, dużo dzieci, to dla nich też będzie ważne. To oni będą pamiętali ten dzień i oni później przejmą tą pałeczkę historii.
Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło.
Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.